Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar. Cześć, a dzisiaj gramy w Panzara. Tutaj właśnie tą gierkę widzicie, tutaj może tą postać usuniemy. E, tak, e, ja tylko tak otestowałem. E, tak więc Panzar jest to gierka e, przede wszystkim online, przez internet. Co jest fajne, e, bazuje gra. Działa na silniku CryEngine trójeczka. Tutaj robimy tylko, nazwiemy sobie postać. Znany wam ten silnik chociażby z gier Crysis, taki o, przykład. Jest to gierka według niektórych MOBA, ale tylko ze względu na to, iż walczymy na arenach, a nie ma żadnego otwartego świata. Chociaż mi się osobiście spodobała. Po gameplayach ja zawsze czytam przed, przed, przed przetestowaniem jakiejś gierki. Tak więc jest to seria oczywiście StilNetGames. Macie tutaj takie logo, ja to zmieniłem troszeczkę teraz. StilNetGames, nazwę, tytuł i tak dalej i tak dalej, ale nadal jest to seria StilNetGames. Nie jest to żadna browserówka, czy też po prostu coś przez przeglądarkę, a zwykła klientówka, która dosyć sobie fajnie radzi, a grafiką naprawdę mocno powala, jak na grę online. Tak więc jest to jeszcze, zapomniałem powiedzieć, gra R P G. Mamy do wyboru raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem klas. Tutaj właśnie je widzimy. Krasnoludki, ludzie, trolle, czy tam orki, sorki, tu jakieś ładne kobiety. Tak więc no nawet dla, nawet dla tego widoku można zagrać, chociaż tu jedyne, czym się różnią, to kolor. Ale mniejsza z tym. E, tutaj oczywiście robi się postać, my może sobie weźmiemy, czy ja wiem, Berserkera, Tanka, Paladyna, Inquisitora. E, każda klasa jest pod coś. Berserker wali dużo, tank jest tankiem, Paladyn leczy, Inquisitor może się skradać, co jest naprawdę bardzo fajne. E, tak więc może Inquisitorem sobie zagramy, Quit. E, a no tak, i ty, Tilgarius, i ty. Dobra, tamtej postaci mi jeszcze nie usunęło, jak widać. Tak, ona się dopiero chyba po jakiejś chwili usunie. Mniejsza z tym. Mamy naszą postać i wchodzimy do świata. E, Minusem jest to, o, tutorial, samouczek, robimy, jeśli mamy jeszcze coś dostać, zwłaszcza że jest to moja pierwsza gra. E, Minusem jest to, że Fraps tej gry nie, nie wykrywa, przez co nagrywam, nagrywam to zwykłym rekorderem w Camtasia Studio na zmniejszonym ekranie. Nie wiem, jak to będzie, czy coś się będzie, gdzieś coś się może ściąć. Mniejsza z tym, za jakieśkolwiek ścięcia was przepraszam. Aczkolwiek ważna jest grafika, którą mam ustawionym, e, ustawioną na maksimum. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak więc zapraszam was do oglądania e, i grania. Tutaj stoperek nie włączyłem, jak zawsze zapominam. Mam jakieś demko, to oglądamy. Tak, tutaj już mamy pokaz grafiki, tak właśnie wygląda gra. Grafika jest naprawdę dobra, jak na grę przez internet online, grafika jak najbardziej kciuk w górę. No i mamy jakiś zombie, nie wiem.
Grafika naprawdę, widzimy chociażby teraz, brawo, brawo, brawo dla twórców, nawet tylko i wyłącznie dla grafiki, brawo. Haha. Co tutaj mamy? Świeże mięso? <laughs> Śmieszny, śmieszny akcent, <laughs> te oczy. Aha. Dobra. Dobra, on będzie po drugiej stronie i mam do niego dojść. Tak więc to jest właśnie nasza postać, tak. Tak jak mówiłem, na dole niestety mamy leciutko przycięte. Pod jedynką, dwójką, F jeden, F dwa, F trzy. No mniejsza z tym, na W A S D chodzimy, na spację skaczemy, na shift biegamy. E, tutaj za chwilę to będzie pokazane. Jak się nie mylę, tak, shift. Tak, to jest właśnie infiltrator. Tą postać zobaczycie później. W akcji oczywiście zrobimy zwykłą walkę e, przez internet, bo to przede wszystkim gracz kontra gracz. To, to jest tutaj najważniejsze. Zwykły P V P. O, lewy atak. Tak, dynamiczna jak najbardziej gierka. E, he. Większy atak, klikając prawy, ale bierze nam energię. Dobra. Energia to jest... Co jak co, ale teraz jej właśnie nie straciłem. Mniejsza z tym. Ała, aha, dobra, energia to jest to na środku, które właśnie, o, power attack, dobra. A, dobra, udało się. Czyli jest jak najbardziej ciekawie. Zobaczmy, czy on mnie zaatakuje. O, może być nieciekawie, może być nieciekawie. Mniejsza z tym, dobra, dawać, chodź tu zombie. O! Dobra, na kontrol się chronimy. Bardzo fajne, bardzo fajne jest to, że można chronić, można atakować słabo, mocno. Dobra, jak najbardziej plusik dla tej gierki. My tymczasem idziemy dalej, bo mamy dojść aż do samego końca, a tutaj jest bardzo dużo. Ciekawe, czy da się połączyć atak. Tak, jeśli biegniemy, robi inny atak niż bez biegania. Bardzo fajnie, bardzo fajne połączenie, jak najbardziej plusik. Pod jedynką, dwójką mamy specjalne ataki, które chyba będą za chwilę pokazane. Tutaj mieliśmy dojść, tak więc udało. Hej, szybko chodź tu, potrzebujemy ten. Pomóżmy im zombie. Dobra, pomogę wam. Pomóż nam walczyć, a później pozwolimy ci wejść. Dobra. Jakiś lag, ale dobra, mniejsza z tym. A, bardzo fajne, dynamiczne połączenie. Otwarty atak. Bardzo jak najbardziej plus. Była kiedyś taka gra, w którą grałem bardzo długo, również podobna do tej. Również graliśmy P V P tylko i wyłącznie i również graliśmy na zamkniętym świecie. I można było dokupywać jakieś ulepszenia, rzeczy i tak dalej i tak dalej. Ja tą grę pamiętam, aczkolwiek zapomniałem właśnie tytuł. A, pięknie, dwóch naraz walnąłem. No proszę, proszę, jednak się da. Dobra, udało się. Możemy iść dalej. Tak, tak, papuga. Aha, no ale jesteśmy na moście. Nowy rekrut.
Mhm. No za nami, dobra, tu są most, chcą most wywalić. Grafika, sami widzicie, bardzo jak najbardziej plusik. Nie mogę na razie się w to... <laughs> Humor również tutaj istnieje. Co jest fajne, powstała właśnie polskie community, community, sorki, community, komunizm. Polskie community, co na pewno zwiększy prawdopodobieństwo, że ta gra będzie po polsku. Będzie naprawdę ciekawie według mnie. Tutaj coś się świeci. Grafika, brawo. Liście, możemy sobie potykać to, co ja lubiłem. O! Jakiś super boss. Dobra, mam go, mam ich od tyłu, dobra. Chyba nie działa. A dobra, działa. Uuuu. Ała! W mordę, kochany, dostałem przypadkowo. Dobra, macie ich. Jeszcze tam jest jeden. Nie, już wszyscy, dobra, bijemy ich teraz. O! Naprawdę fajna rozgrywka, jak najbardziej można się wciągnąć, tylko że jest trochę trudno. O, udało się, myślałem, że zginiemy. Jak oni uciekają, to ja, to ja bym też wolał uciekać. O nie, skręcił kostkę. Ej, ale ty nie masz kostki. <laughs> Ty masz jakąś dziwną nogę. Dobra, trudno. O. Mhm, dobra. To my musimy iść tam. Fajny jest infiltrator, jednak e, nasza umiejętność skradania się, bycia niewidzialnym, bardzo fajna rzecz. Dobra, walczymy z jakimś super orkiem.
No proszę, proszę. Czuję się, jakbym oglądał tak naprawdę jakąś fajną bajkę, e, bajkę, po prostu fajną rzecz. Mogliby na ten, tego podstawę zrobić film. Grafika jak najbardziej, głos fajny, bohaterów już jakiś mamy, humor jest, czemu by nie, czemu by nie spróbować. Ale dobra, nie, nie o tym, nie o tym, teraz gramy, gramy dalej, coś się ładuje. Eee, bardzo fajnie kobiety zrobione, widać, że wzięli to pod lufę, dosłownie, albo też niedosłownie. I mamy tutorial skończony, hop siup, jesteśmy gotowi do walki. To jest nasza postać. Experience bonus za ten, no dobra. E, Premium Inactive oczywiście, Forge, tutaj możemy tworzyć również na bronie, czy też e, różne rzeczy. Sklepik, gdzie możemy kupować e, i za diamenciki e, oraz za specjalne, za, spe-, za, za specjalną kasę. E, Altar, czyli po prostu nasze skille. E, Backstab, no, proszę bardzo, backstab jak najbardziej, uwielbiam ten skill, zwłaszcza jeśli można się pod kogoś zakraść. E, Fitting room, czyli po prostu coś a la garderoba. Mamy garderobę, mamy różne tutaj oczywiście e, rzeczy. E, Tutaj jak się ma pieniądze, które się zdobywa w czasie gry, można wszystko użyć. E, Social, oczywiście czat, klan, e, turnieje, e, przyjmij tego przyjaciela. Jak coś macie link, reflink, tak naprawdę mówiąc, mm, w opisie. Tutaj się coś długo ładuje, jak widać turnieje są długie. Ale my zrobimy sobie zwykłą, zwykłą e, rundkę. Kasy na razie nic nie mam, e, ale gramy play. Mhm. Im mamy więcej kasy, tym można więcej coś ulepszyć, e, tym można lepsze rzeczy kupić i tak dalej, i tak dalej. E, Naprawdę, naprawdę e, miła, miła odmiana. E, Mało jest, mało jest takich gier. Jak ja już wspominałem, mm, e, grałem dawno w podobną grę, nie pamiętam właśnie nazwy. Dwie części wyszły e, tejże gry i ona jest, ten Panzar właśnie jest bardzo podobny, aczkolwiek grafikę ma lepszą. <laughs> Tutaj nie ma co gadać. Ma grafikę lepszą od wielu, wielu gier e, online, Mm, ale dobra, na razie jeszcze się ładuje. Oczywiście pierwsze ładowanie e, gier zawsze dłużej trwa niżeli pięćdziesiąte. Tak więc trochę poczekamy. Dziękuję Wam za pytania na question, e, Questions and Answers. Naprawdę, naprawdę dużo tych pytań. Myślałem, że będzie jedno i odcinek potrwa kilka sekund i koniec. A jednak jest sporo. Bardzo Wam dziękuję. Ja jeszcze wspomnę na następnym odcinku Questions and Answers. Piszcie jedno pytanie w jednym komentarzu. Możecie nawet napisać dwadzieścia komentarzy, ale żeby było pojedynczo. Po prostu dla mnie jest łatwiej, bo ja będę to wszystko print screenem robił, później wklejał. I to jest jakoś łatwiej wszystko później, e, łatwiej, fajniej można opanować. Tak więc dobra, o tym jeszcze powiem w odcinku Questions and Answers numer dwa, gdzie już będę odpowiadał, który będzie prawdopodobnie za tydzień w środę. A tymczasem dalej, dalej czekamy, czekamy aż wszystko się załaduje. Jak coś to, to przetnę, jeśli będzie to bardzo długo. Bo już dziewięć minut nagrywamy.
Po ponad pół godziny czekania, taki mały dowodzik. Powinniście widzieć. Nie wiem, ile teraz ten odcinek trwa, bo to nagra nagrywam na żywca, ale już pół godziny ta gra się włącza. Spróbuję do końca dnia coś nagrać. Na razie wyłączamy nagrywanie. Ja coś spróbuję. Cud! Cud! Cud się zdarzył! Mordę kocham! Zjadłem lody. Obejrzałem Top Geara. Pół godziny czekania, żeby na jedną walkę. Mordę kochany, nie no. Wreszcie, znaczy lodów jeszcze nie zjadłem. Dobra, gramy. Dobra, widzicie? Gramy. Nie wiem, co się dzieje. Pierwszy raz gram tak w ogóle. Tamte nubki grają berserkerami, ja mam infiltratora, ten nubek też ma infiltratora. Mają jakieś całkiem inne bronie niż ja ma, ja mam jakieś dziwne dwa miecze. A wrogowie mają y, banery na plecach. W ten sposób się odróżnia. Tyle już tu widziałem loading y, z tipów, że przez pół godziny ładowania się gry. Już chciałem zrezygnować serio i wrzucić odcinek bez tego i powiedzieć, że to jest ten nagra. Ale nie, dobra, czekamy. Za pięć sekund się zaczyna. Uuu, fajna dupa. E, o, e, fajne, jak to taka. Dobra, zaczynamy. Dobra, mamy przejąć i wziąć ten punkt. Nie, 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 ja, ja, ja może pierwszy nie idę, ja może pierwszy nie idę. Psz. Tutaj to teoretycznie na dwadzieścia sekund działa. Teoretycznie. Bo pisze mi, że jeszcze dziesięć mi zostało. Fuck! Ej, to coś mnie zamroziło!